Na rajdowe emocje zaprasza Orlen, sponsor programu.
Witam Państwa z Buenos Aires na kilkadziesiąt godzin przed startem rajdu Dakar. W zespole Orlen Team duże zmiany. Jestem z Markiem Dąbrowskim, kierowcą tego teamu. Marek, co to za zmiany i dlaczego?
Zmiany. Ja na to nie patrzę jak na zmianę, po prostu w pierwszej chwili po tym, co się dowiedziałem, wydawało mi się, że nie wystartujemy w tym rajdzie. Odszedł syn Jacka Czachora, Kuba Czachor, nasz przyjaciel, i Jacek nie doleciał do nas do Buenos Aires. Po rozmowie z Jackiem, nieraz rozmawialiśmy, dwa razy rozmawialiśmy przez telefon i za każdym razem powtórzył, że chciałbym, chciałby, żeby jednak pojechać, żeby, żeby wystartować, żeby jechać dla, na pewno mały Kuba by chciał, żeby, żeby, żeby wystartować, jeżeli udałoby się znaleźć pilota. W naszym zespole, w zespole prasowym jest zawodnik, który ma licencję rajdową. Co prawda nigdy nie jechał w Dakarze jako pilot, nigdy nie pilotował auta, ale zna bardzo dobrze pustynię i wie, na czym ten sport polega. Ścigał się w rajdzie Kataru, w rajdzie Dubaju i zdecydowaliśmy z Jackiem, że pojedziemy, pojedziemy ku pamięci małego Kuby.
Jacek Czachor jest w zasadzie twórcą polskiego projektu Dakar. Jest twoim trenerem, jest człowiekiem, który sprawił, że polscy motocykliści w ogóle zaczęli dojeżdżać do mety te zawody. Wy dwa jesteście znani jako przyjaciele, jako sportowcy, którzy od czternastu lat są w tym rajdzie. W zeszłym roku wspaniały sukces jako kierowca i pilot. Czy my, kibice, możemy mieć nadzieję na kontynuację tego układu?
Tak, zdecydowanie najważniejsze jest dla mnie to, żeby w przyszłym sezonie Jacek wrócił. Rozmawialiśmy o tym przez sekundę. On powiedział, że chciałby właśnie, żeby w tym roku jechać, żeby przez przynajmniej czasami przez sekundę spojrzeć, popatrzeć, co się u nas dzieje.
Chciałby czasami się po prostu zająć tym głowę, a jeśli chodzi o no, przyszły sezon, to nie wyobrażam sobie innego scenariusza jak taki, że jedziemy w przyszłym roku właśnie sezon Mistrzostw Świata. Oczywiście teraz yy, yy, mieliśmy bardzo trudne chwile i nie wyobrażam sobie, żeby mogły być jakiekolwiek trudniejsze niż te, które właśnie przeżyliśmy.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Na rajdowe emocje zaprosił Orlen, sponsor programu.